Witam Was wszystkich. Dzisiaj poruszymy kwestię, która jest ogromnym hamulcem Twoich postępów. Więc jeśli jesteś naturalem, oglądaj ten materiał do końca. Łapy nie ma. Przypominam o kursach dziewiątego dziesiątego listopada Rzeszów, trójbój siłowy level pierwszy i drugi. Tam się nauczycie siadać, ciągnąć, wyciskać. Oraz teoria rozpisywania planów treningowych. Oraz dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty level trzeci, czyli diagnostyka, jak kogoś sprawdzać, szukać słabych ogniw. To macie level trzeci Poznań. Kod K F D oraz współpraca ze mną. Zaczynamy od pierwszej grupy, nazwałbym taką grupę napaleńcy. Co takie osoby robią? Jest to taka osoba, która przychodzi na siłownię, robi rozgrzewkę, czuje, że jest bardzo lekko, więc zamiast dołożyć tak jak zawsze dwa i pół, pięć kilo, dokłada nagle dziesięć kilo. Dołoży dziesięć kilo i czuje ogromną lekkość, więc za tydzień robi to samo. Może nie poszło tak lekko jak tydzień temu, ale dalej czuje zapas. Więc za tydzień dokłada kolejne dziesięć kilo i robi się problem. Ponieważ wykonując rozgrzewkę czuje, że jest to cięższe niż zwykle. Tu coś zabolało, czuje dyskomfort, jest cięższe niż zwykle. Tu ławka niewygodna, zła sztanga, to potrzebuję, chcę zrobić tak samo jak poprzednie dwa treningi. No i nie idzie. I wchodzisz w serię główną, miałeś ostatnio sto pięćdziesiąt kilo, robiłeś osiem razy, dajesz sto sześćdziesiąt, ledwo podnosisz na raz. I mamy klasyczny przykład osoby, która zbyt szybko progresowała. Organizm nie był gotowy na takie duże skoki, no i niestety zmęczenie materiału nawarstwiło się i zrobiła się kumulacja tego wszystkiego na tym właśnie treningu. Więc jeśli do takiej sytuacji doprowadziłeś, niestety musisz zrobić krok w tył. Ale znajdą się osoby, które będą dalej progresować, mówiąc, że to był akurat zły dzień, może za tydzień pójdzie kolejny trening. No i w większości przypadków takie osoby się zawiodą. Co zrobić w takim przypadku? Zmniejszyć ciężar i zacząć spokojnie progresować. Jak pewnie już wiecie, najsilniejszy, podkreślam, najsilniejszy bodziec dostaniesz, kiedy trenujesz z małym zapasem. Oczywiście trening na dużo większym zapasie da efekty, może dać efekty hipertroficzne, ale nie tak skuteczne jak w przypadku osób, które trenują z minimalnym zapasem. Takie osoby są w grupie ryzyka, to znaczy muszą osiągać coraz to wyższą objętość, czyli kumulują bardzo duże zmęczenie i jeszcze do tego muszą progresować, a zapasu mają niewiele. Dlatego u tych osób bardzo łatwo przesadzić. I wszystko ma swój pułap, limit i jest on ściśle indywidualny. Stąd, gdy osiągniesz bardzo wysoką objętość, niestety dodawanie objętości może już Ci niewiele dać, ponieważ dany mięsień, dana grupa mięśniowa już nie będzie wrażliwa na te bodźce. Więc co w takiej sytuacji zrobić? Zejść z objętości, znaleźć sobie inny priorytet i znowu progresować, ale gdzieś indziej. Bo jeżeli zrobisz to w drugą stronę, będziesz zwiększał objętość, niestety mięsień nie urośnie, ale ryzyko kontuzji będzie większe. Grupa trzecia, desperaci. Są to osoby, które trenowały bardzo małym zapasem albo do upadku mięśniowego, Widzą, że tych efektów nie mają, więc idą w drugą stronę, czyli trenują za lekko. Osiągnęli taki poziom, że już potrzebują bardziej skomplikowanych programów treningowych, a nie trenowania w sposób intuicyjny. No i niestety organizm, który jest podawany za lekkim bodźcem, porównując do tych, które były wcześniej, nie będzie miał postępów. Taka osoba potrzebuje odpowiedniego planowania i dokonać tak zwanego świadomego przeładowania treningowego, po którym wprowadzasz deload i znowu będziesz mógł progresować. W tym okresie zmęczenie spadnie, zregeneruje się to, co się nie zregenerowało i będziesz mógł dalej ładować trening tej partii mięśniowej bądź innej. Tutaj macie przykład, cztery tygodnie progresowaliście i na końcu szczyt swoich możliwości, później deload i znowu to samo, ale z wyższego pułapu. Przechodzimy do kolejnej grupy, tak zwani egolifterzy. Są to osoby, które są uzależnione od pobijania swoich rekordów, od dużych ciężarów i nie są w stanie trenować lżej niż zwykle. Mało tego, boją się, że mają spadki, więc co dwa tygodnie muszą sprawdzić swój rekord. Ponieważ w przeszłości miały duże postępy, wszystko szło, mógł dokładać ile chce, trening intuicyjny i nagle przyszła taka sytuacja, że niestety nie idzie. Te osoby dawno zbliżyły się do swoich granic możliwości, więc powinny odpowiednio programować trening, nie trenować intuicyjnie, ponieważ to przyczynia się do braku ich postępów oraz czego? Kontuzji. I zauważyłem, że często spotyka to różnych sportowców, którzy już osiągnęli duże sukcesy, ale niestety nie na miarę swoich możliwości. Przejdźmy teraz do praktycznych rad, co robić, gdy trenowałeś zbyt ciężko przez dłuższy okres czasu. Czy zrobienie przerwy spowoduje to, że spadnie Ci gwałtownie siła? Jeśli deload będzie odpowiedniej długości, nie za krótki, nie za długi, na odpowiednim obciążeniu, wtedy będziesz czuł bardziej progres niż regres. Jeśli nawarstwiły się uszkodzenia mięśniowe, zmęczenie, to zejście z objętości, nawet chwilowe, spowoduje to, że organizm naładuje się, nabierze siły i w kolejnym treningu będziesz mógł spokojnie progresować. Jak długo powinien trwać taki deload, to jest kwestia indywidualna, zależy jak długo trenowałeś, jak długo przeciążałeś organizm, ale najczęściej jeden bądź dwa tygodnie. Są też tak zwane lokalne deloady, przykładowo dla martwego ciągu, jeśli robiłeś w tydzień, w tydzień progresowałeś, nagle totalny brak postępów, wtedy odkładasz ten bój na dziesięć czternaście dni, w międzyczasie realizujesz stary plan treningowy. Później wracasz do martwego ciągu i dzięki temu będziesz mógł znowu progresować. A jak powinien wyglądać taki deload? Przede wszystkim nie musi to być totalna przerwa. Takie coś wprowadza się szczególnie u zawodników, którzy są po ciężkim sezonie, po ciężkich przygotowaniach, po ciężkich startach. Natomiast badania są tutaj jednoznaczne. Najlepszą formą deload jest aktywny wypoczynek, który przyspiesza Twoją regenerację. To dzisiaj wszystko. Udostępniajcie materiał, uświadamiajcie ludzi, ponieważ w dobie tylu mitów, które są na polskim YouTubie przez kulturystów, którzy trenują do upadku, jest to materiał bardzo, bardzo potrzebny. Ponieważ osoby trenujące naturalnie niestety nie mogą sobie pozwolić na to, co osoby, które są na dopingu.